Witam serdecznie. Z tej strony Himek z kanału Gazetki i Promocje. Tutaj codziennie znajdziesz najciekawsze oferty ulubionych sklepów Polaków. Zapraszam więc do zapoznania się z ofertą i liczę, że przedstawione informacje przydatne Ci będą podczas codziennych zakupów. Zapraszam więc do obejrzenia i mam nadzieję, że szybko ponownie się usłyszymy. Zachęcam do zasubskrybowania kanału.

Naugazetki gazetki i promocje Życzę Wam miłego dnia, dnia, do zobaczenia w sklepie To to ja to ja do zobaczenia w sklepie. Trzeba miłego dnia. Do zobaczenia w sklepie. Ja hi, mek, to ja hi, do zobaczenia w sklepie. To ja Chimek, z kanału, gazetki i Promocje. Życzę Wam miłego dnia, do zobaczenia w sklepie.